Cześć, cześć. W następnym odcinku ze Skywarsów to już będzie mój trzeci odcinek, a ze mną jest dzisiaj kumpel ze serwera Procox. Przywitaj się.
Hej ma, hej.
Dołączamy teraz na arenkę.
No dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj wygramy, bo przed chwilą wygrałem taką arenę, ścisnąłem pięciu graczy, ale już się nie chwalę.
A, dobra. A, jesteś obok mnie, więc fajnie.
Co? Co, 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 co?
Jesteś obok mnie.
No wiem, bo jesteśmy przecież w sojuszu. O, super. Nie, no super. No. A dobra, okej. Yy, mam nadzieję, że nie zlamię i nie spadnę pierwszy na arenie. O dobra, skrzynka. Mam diaksa.
Ja... Mm, no to fajnie.
Co?
Ja mam trzy strzały. Wiecie, jest...
Spoko, gdzie, gdzie ty jesteś?
Jestem naprzeciwko ciebie.
Luki. Dobra. Ej, Rami, Rami, ja do ciebie idę. Ja do ciebie idę.
Okej. Dobra.
Spoko? Jakby to tutaj jestem.
Okej.
Ej, tu, ej, ej, tutaj za tobą, za tobą.
Okej, dobra. Ja sobie...
Za tobą idę.
Wiem. Ja sobie przekładałem rzeczy w ekwipunku. Ja, ja mam jedno żelazo, ale nie diaksa.
Spoko, spoko.
Ej, uważaj, bo koleś ciebie.
Ej, jestem, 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 jestem.
O, jaka prokoksu akcja w ogóle. Nie? Ej, pa, koleś jest już na środku.
No.
A tam jest jakiś typek, który się próbuje do nas zbudować.
No, buduje się do nas, buduje się do nas. Czekaj, ja go zabiję, ja go zabiję.
Oj, czekaj, bo ja mam ten kamienny miecz ostrości. Dlaczego mi nie ustawiło E Q? Ty ty.
A, co mnie bije, co mnie bije? Co mnie biło?
Ej, nie wiem. A mnie też coś bije, no what? Jak, jak on od góry nas bije?
Mario mnie... Ej, żyjesz? Żyjesz?
Ej, kto mi... Jo, nie, jednak nie. Ktoś mnie zabił.
Umarłeś, umarłeś, umarłeś. Dobra.
To my robimy krótkie cięcie i...
Dobra, na następną arenę.
A, dobra, to dalej. Jak coś, jak będziemy czekać, to ja, ja będę robił cięcia, nie?
O, dobra.
Jak będziemy na siebie czekać. Na przykład ja na ciebie.
Nie, jest, nie jesteśmy... Ej, nie jesteśmy obok siebie.
Mm, wiem. A jest koło ciebie koleś Aro, tak, i takie, i Arozi jest koło ciebie koleś.
No, jest obok mnie Konguin i The Alendou.
To koło mnie takich nie ma, więc jesteśmy dosyć daleko od siebie, więc to jest jakieś poryte trochę, no.
Dobra, bo ja ciebie nie widzę. trzy, dwa, jeden. Ej, ty masz, ty masz taką, ty masz taką lodową.
Jest! Iron Sword, Iron!
Ej, ty jesteś, ty masz taką y, lodową, co nie?
No. A, y,
Okej, okej. Mam, mam żelazny miecz, mam żelazny miecz!
ja właśnie też!
I koksa.
Ja nie mam.
Mam jeszcze koksa, mam jeszcze koksa.
Ja mam dziesięć śnieżek i trzy jajka, ale druga, druga, tak, żelazne buciki. Mam, jest i dwa refile, dobra. To na razie,
Ja mam żelazne buciki i żelazne spodenki.
jak coś, to mam dla ciebie zapasowe E Q. Takie, ale nie całe, tylko... Y, oj, co się...
Mam, mam, y, potrzebuję, potrzebuję tylko klaty.
Aha, dobra, y, to ja mam klatę dla ciebie. Okej. Okay. Co mi się dzieje?
Spoko, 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 spoko. Okej, bo ja już idę do gościa go zabić. Życz mi szczęścia.
<laughs> To życzę ci. A dzisiaj był...
Mam nadzieję, że go zabiję, żebym, żebym tak samo nie umarł jak poprzednio. Ale ten gościu coś miał cheaty jakieś.
No,
Ten gościu to był cheater.
ale tak, no właśnie.
Ja, ja, ja pomocy, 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 on mnie już chce bić. Idę do mamy, bo on mnie bije.
Jakiego mamy? Ja nie widzę takiego kolesia chyba.
O kurde, o kurde, mam złą pozycję, mam złą pozycję, mam złą pozycję, mam złą pozycję, bo jestem pod nim. Gościu ma złą... Sorry, sorry, że padłem, sorry, że padłem, ale gościu miał, gościu miał diamentowy miecz.
What? To jakiś cheater. A dobra, ej, jak... Ej, co się stało? Aha, dobra, kurczaczkiem.
Jakiś, jakiś cheater mnie zabił, miał diamentowy miecz.
No, no to jasne, że cheaty, nie? Nie ma innego wytłumaczenia.
Bo diamentowy miecz.
Nie ma innego wytłumaczenia.
Dobra, to ty sobie y, dokończ to ma rękę, ja tutaj sobie parkour porobię.
Okej.
Aj, spadłem.
A ostatnio były takie lagi, że nic nie było w skrzynkach, nie?
No właśnie też tak pamiętam. Ej, jakby co, to ja też nagrywam.
Aha, dobra. <laughs> Obydwaj nagrywamy, no to spoko, nie?
No, po prostu odcinek. Gratulacje, spoko, ukończyłem parkour.
A, o nie. Dobra, myślałem...
Ej, ktoś ma, ej, wiedziałeś, że ktoś ma nick lodowe owoce?
Nie, nie widziałem takiego.
Ej, ej, y, ten, Ramire, Rami, mogę ci załatwić youtubera, mogę ci youtubera rangę załatwić.
Okej. Od kogo?
Tylko będę musiał do admina, będę musiał do admina zadzwonić. A ile masz, ile masz subskrypcji?
Tylko że ja...
Ile masz, ile masz subskrypcji?
Ja na razie, ja od wczoraj nagrywam, na razie przesyłam filmiki, to wiesz, muszę jeszcze poczekać, nie, na youtubera.
Aha, dobra, bo żeby mieć youtubera, musisz mieć tysiąc pięćset subskrypcji.
A. O nie, koleś jaka takta ma na mnie. Wylewa na mnie lawę. Ale ja się nie poddam, ja się...
Dobra, żyjesz?
Ale ja żyję.
Czekaj.
Ej, jaka prokampa. Bo ta, bo ta lawa, jeden bloczek i ja jestem tak jakby w lawie, nie?
To na odcinku pro, to na odcinku by pro wyglądało, nie?
T.
Ja, ja na razie mam tylko Bandicama, ale niedługo sobie O P S-a ściągnę.
Weź, na, wiesz czym nagrywaj?
No, Frapsem.
Tak, Frapsem nagrywaj. On jest lepszy niż w ogóle Bandicam, lepszy niż wszystkie razem wzięte. On jest taki dobry, ale jeszcze do tego on nagrywa seriami, on nagrywa klatkami, takimi seriami.
A wiem, pan... No. Okej, to...
Więc jakby co... O, wbiłem, wbiłem, wbiłem z tobą.
Wiem właśnie.
Ej, czemu ja nikogo nie widzę? O, dobra. Rami, Rami, nie macie RAMIREX obok mnie.
Wiem, ja, my, my mamy już siedem minut nagrywania, może tą arenkę skończymy i to będzie koniec tego odcinka. Ale Frapsa byś mi przesłał link, jakiego ściągnąć, takiego bezpłatnego.
Tak, ja ci prześlę link. Ja ci link dam. Ja ci link dam.
Jo, bo właśnie kolega chciał mi ściągnąć, ale on się bał, że przez link coś nie wypali. I nie mam, to taki Esperanza.
Tak, bo, te, bo to wiesz, trzeba mieć dobrego komputera, bo wiesz, bo to nie, nie na każdym komputerze działa.
No dobra. No moim pewnie widziałem.
Ej, masz łuk? Może? Masz, masz może łuk? Masz może łuk?
Y, tak, i trzy strzały, więc... I mam drugi...
Okej.
Ej, jak coś...
Ja mam dla ciebie, ja mam dla ciebie sześć strzał.
Tak. Jak coś, to mam drugi diaksowy hełm, więc może być op.
Prawie trafiłem gościa, prawie. Prawie, jak on jest wysoko.
Aha, to ten, jo?
What?
To ten kolor.
Ja go na fajnie widzę tylko. What? Nie, dobra. On mnie zabije, jeśli chce do mnie iść, bo dobrze, że nie idzie do mnie.
A gdzie idzie?
On, on idzie do mnie, on idzie do mnie, on idzie do mnie. Boję się.
Dobra.
A nie, on, on idzie na środek.
Tak, on idzie do mnie, on idzie do mnie. Nie, on idzie na środek. Normalnie najlepszy matematyk.
Mam nadzieję, jeśli go trafię, to jestem koksem. Ej, trzymaj za mnie kciuki. Mam jeszcze dwanaście śnieżek.
A wiesz...
No nie, mam jeszcze trzynaście śnieżek. Jeśli go trafię, jestem najlepszym koksem na świecie. To nie?
No, a wiesz co ja zrobiłem? Ja zamiast wody to sobie wylałem lawę. Ale nie zginąłem, nie zginąłem, nie bój się. Miałem wylać wodę, a zamiast
No jeszcze super. Akurat chyba mnie usłyszał, bo wylał so... Naprawdę. A dobra, myślałem, że on wpadnie tak.
Nie, co ja zrobiłem?
Biłem go, ale dopiero jak był już na dole.
Najpierw równo
E, ktoś chce so sojusz z Super Mariem. Ej, wiesz co zrobię?
Super Mario.
Pójdę do tego gościa, pójdę do tego gościa. Ej, życz mi szczęścia, idę do tego gościa.
Okej, to życzę ci szczęścia.
To ja robię taką ogromną wieżę jak on.
No, to cię widzę. A widzisz takiego kolesia, co sobie wylał?
Ej, ej. Rami, podaj mi kanał, to ja sobie obejrzę twoje filmiki.
Ale dopiero mój pierwszy się przesyła, ale to jest pierwszy. Ja ci podam na Skype'ie, jo? A na Skype'ie mam film.
Dobra, myślę... Yy...
W moim opisie mam na Skype'ie mój kanał.
Co? Spoko. Ja sobie obejrzę twój film i zasubskrybuję twój kanał.
Tak. Mam już dziewięć minut i trzydzieści...
Tam pod każdym filmem...
Ej, czekaj, ale...
Pod każdym filmem... Co?
Ale mamy już dziewięć minut i pięćdziesiąt sekund nagrywania, więc ja się żegnam z wami, widzowie, do następnego odcinka i to jest właśnie koniec. Nara!